Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. Zaczynamy lipcowe już wakacyjne notowanie spółek ciekawych technicznie, czyli jak zwykle wybierzemy kilka spółek, które w najbliższym czasie mogą dać zarobić. Zaczniemy od wigu dwadzieścia, później przejdziemy do spółek, a na samym końcu pokażę Wam moją transakcję, którą zawarłem. W zasadzie trzy transakcje, które zawarłem. Chcę Wam pokazać pewien mechanizm, na który często, z którym często się spotykamy i, i często jesteśmy wobec niego bezradni. Pokażę Wam, jak to u mnie zaistniało, czyli, czyli po prostu jak odkupiłem akcje po tym, jak je sprzedałem w obawie przed stratami. Ponownie zająłem tą pozycję. Pokażę Wam gdzie, pokażę Wam kiedy, pokażę Wam dlaczego. Myślę, że to sporym osobom może, może, może po prostu trochę wyjaśnić, jak to przynajmniej ja robię. Zaczynamy tradycyjnie od wigu dwadzieścia. Widzimy, co się działo. Mieliśmy bardzo ciężkie półtora miesiąca. Ciężkie o tyle, że był to bardzo długi ruch spadkowy. Do pewnego momentu wydawało się, że on się zatrzyma na poziomie wsparcia na dwa tysiące trzysta. Jednak Grecja spowodowała, że ten długi cień sięgnął aż poniżej dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt na indeksie wig dwadzieścia. To jest no mega, mega silny ruch spadkowy i, i słaby miesiąc. Trzeba przyznać, że bardzo słaby miesiąc, również dla portfela spółek ciekawych technicznie, który stracił prawie trzy procent, co jest i tak lepszym wynikiem niż cały, cały rynek. Więc ruch spadkowy duży. Pytanie, co dalej? Ja uważam, paradoksalnie, abstrahując od tej ciężkiej sytuacji w Grecji, od tej niepewności, że to może być już gdzieś, nie powiem, że mogą być okolice dołka. E, chociaż nie, odwrotnie. Powiem, tak, to mogą być okolice dołka. E, ja wiem, że ja mówię systematycznie o tym dołku. E, miesiąc temu również mówiłem o tym, że może być dołek tutaj na dwa tysiące czterysta czterdzieści. E, teraz jesteśmy dużo, dużo niżej i też mówię, że może być dołek. Natomiast e, jest to korekta, tak? Jest to korekta, ona się przedłużyła, pogłębiła znacząco. I wiem, że wiele stop lossów w tym momencie poleciało, ale jest taniej, cały trend nie jest jeszcze zachwiany, więc po prostu jest taniej, dokupuję trochę więcej albo rebalansuję portfel w zależności od tego, co się, co wypada. To, że to jest jeszcze tylko korekta, pokazuje nam indeks W I G, indeks szerokiego rynku, który ciągle jest w trendzie wzrostowym. Widzimy silny ruch wzrostowy i o ile na wigu dwadzieścia dotarło to mniej więcej w to miejsce, o tyle W I G jest jeszcze wyżej, jest jeszcze wyżej, więc te mniejsze spółki mają trochę więcej siły i ja właśnie tam w nich pokładam nadzieję. Te małe, średnie spółki powinny przynajmniej w mojej ocenie dać zarobić, więc nie ukrywam, że w portfelu mam sto procent akcji. Przechodzimy więc do spółek, które mogą w mojej ocenie fajnie się zachować. Przypominam, że tutaj nie znajdują się spółki będące w portfelu spółek ciekawych technicznie, tak? Ponieważ tamte siłą rzeczy uważam, że są fajne, a to są propozycje, które, co do których być może mam trochę obaw, może na coś jeszcze czekam, o tym Wam wszystko powiem. Pierwsza spółka Amrest, widzimy trend wzrostowy, jakąś linię można by tutaj było narysować, ale myślę, że nie trzeba. Aktualnie też było odbicie w górę, było cofnięcie, cofnięcie mniej więcej do linii trendu, więc ten rynek powinien być aktualnie mniej więcej dobrej sytuacji do kupna. Bytom ciągle w trendzie wzrostowym i moim zdaniem ciągle drogo. To jest ciągle drogo. Ja sam bym nie kupił tej spółki, mimo że ona się znajduje już od dłuższego czasu w dobrym trendzie, w dobrej sytuacji technicznej. Ona jest blisko górnego ograniczenia. Zaczekałbym na jakąś korektę. Niemniej cały czas na tej liście rezerwowej jest. Spółka C C C. Z dłuższej perspektywy widzimy, co to jest za przypadek. Mamy trend wzrostowy, natomiast tutaj nam się ukształtowało coś na wzór głowy i ramion, tak? Mamy lewe ramię, głowę, prawa, prawe ramię, więc yy, jeśli narysujemy linię trendu, ona może się znajdować gdzieś tam aktualnie blisko tej linii, może tę linię testować. Yy, Tutaj też należałoby narysować jakąś linię podparcia tej formacji, żeby mieć obraz tego, jak to wygląda. Wiele spółek niestety przeszło do takiej fazy, z czystego trendu wzrostowego do sytuacji, w której musimy przyglądać się formacji bocznej, tak? Że to już nie jest formacja skośna, formacja wzrostowa, tylko gdzieś to przechodzi do formacji bocznej. Takich przypadków jest naprawdę sporo. To spowodowało ostatnie spadki, no ale ja się ciągle cieszę, że lepiej analizować ruch boczny niż ruch spadkowy, bo wtedy spółka wypada nam zupełnie z pola zainteresowań. Także C C C jeszcze w tym polu zainteresowań się znajduje. Comarch silnie do góry w ostatnim czasie, widzimy z osiemdziesięciu, z siedemdziesięciu kilku pod sto czterdzieści. Ruch taki, no wygląda, wygląda całkiem nieźle. Tutaj z płynnością może być trochę gorzej, ale, ale sądzę, że spółka jest warta przyjrzenia się. Decora jest jedyną w tym zestawieniu spółką, która robi odwrócenie, przynajmniej może robić w mojej ocenie. Mieliśmy ruch spadkowy, spory, z około czternastu złotych do około sześciu złotych, więc naprawdę spory ruch spadkowy, ale mam nadzieję, że on się odwraca. To znaczy widzimy te dołki, one się zatrzymały w okolicach pięć sześćdziesiąt i już się nie pogłębiały. Wierzchołki też się ukształtowały powiedzmy w okolicach sześć dziewięćdziesiąt, sześć osiemdziesiąt i, i się zatrzymały, tak? I mniej więcej w tym roku Następuje odwrócenie tendencji, czyli dołki są coraz wyższe, jest wybicie w górę w przeciwnym kierunku. Aktualnie spółka w trakcie korekty. Jeśli ktoś miałby fantazję, może próbować narysować taką linię. Nie wiem, na ile ona będzie stabilna, na ile rynek będzie ją respektował, ale ona też daje pewne pojęcie nad tym, czego ja tutaj szukam. Tak? Uważam, że trend być może zmienił kierunek i aktualnie znajduje się w korekcie, co też kwalifikuje ją do, na pewno do obserwacji, czy do kupna jeszcze nie wiem. Spółka Elemental również w trendzie wzrostowym. Dzisiaj spora sesja spadkowa. Dzisiaj ja to nagrywam pierwszego lipca, więc teoretycznie na koniec czerwca byśmy tej świecy nie widzieli, ale, ale ona tutaj nie jest ważna, ponieważ nie zmienia nam trendu. Tak? Trend cały czas jest wzrostowy, aktualnie blisko linii trendu, więc myślę, że też warto się nią zainteresować. Spółka Herkules, to co też wspominałem, czyli do niedawna fajny trend wzrostowy, fajnie respektowana ta kreska, wielokrotnie testowana. Niestety przełamana, ale w bok. Nie w dół, tylko przełamana w bok. Jest wyra- wyraźne wsparcie. Ono się nie pokrywa co prawda z tym, ale, ale no jest dołek, na którym się mogliśmy zaczepić. Rynek zaczepił się na tym dołku i analizujemy ją w kształcie formacji bocznej z pamięcią, że to był trend wzrostowy, więc jeśli kupujemy ruch boczny, fajnie by było kupić przy wsparciu i wtedy jest szansa na kontynuację ruchu wzrostowego. Oczywiście zobaczymy, co, co czas pokaże, ale zawsze ciasny stop loss też jest fajnym atutem. Sanok długoterminowo widzimy trend wzrostowy jest jak najbardziej. Krótkoterminowo bądź średnioterminowo ruch boczny. Te parę miesięcy ruchu bocznego, ale on też jest zasłużony, tak? Bo wcześniej z czterdziestu pięciu na sześćdziesiąt pięć, czyli dwadzieścia złotych spółka podeszła w bardzo krótkim czasie. Teraz odpoczywa, w międzyczasie dotarła do linii trendu, więc myślę, że ma szansę na kontynuację tego długoterminowego ruchu wzrostowego. Ciekaw jestem, czy Sanok płaci dywidendę. Wydaje mi się, że powinien płacić, więc może to być fajna, fajna spółka pod inwestycje. No i ostatnia spółka, Stal Export, też miała gorszy czas. Aktualnie rynek jest w trakcie tego ruchu wzrostowego, całkiem sporego, ze złotówki na trzy złote w ciągu ostatnich czterech, powiedzmy, lat. Ten ruch wzrostowy już nie jest taki silny, już nie jest taki jednolity. Natomiast no i ciągle, ciągle jest w górę, jest ten, ten, ta tendencja, ten kierunek jest zachowany. Myślę, że ostatnia korekta pokazuje, że, że też spółka miewa gorsze okresy, ale no to wynika też z szerokiego rynku, który spadał i, i trudno jest, żeby spółka rosła wtedy, kiedy cały rynek aż tak bardzo traci. Tak więc też na celowniku, może, może bez szczególnego przekonania, ale wpadła mi w oko, więc mówię, podzielę się.
I teraz przechodzimy do trzeciej części nagrania. Pokażę Wam przykład mojej spółki, którą, mm, którą kupiłem, następnie sprzedałem i następnie w dniu dzisiejszym znowu kupiłem akcję. To jest grupa Kęty. Szeroki, szeroki obraz sytuacji widzimy. Trend wzrostowy, ta linia, pod tą linię sobie, sobie kiedyś tam próbowałem zagrać i widzicie, jak to przebiegało. Tak? Czyli poziom wsparcia na poziomie dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych, on wytyczony został tymi dwoma wierzchołkami, następnie potwierdzony tymi dwoma dołkami. I ja Kęty kupiłem jedenastego czerwca. jedenastego czerwca, kiedy spółka obroniła poziom, poziom właśnie tych dwustu dziewięćdziesięciu pięciu złotych, uważałem, że to jest fajne miejsce do kupna, bo daje nam ciasnego stop lossa. Spółka pobujała się trochę wyżej, trochę niżej, trochę wyżej, trochę niżej. Ostatecznie sprzedałem. Tutaj źle wypoziomowało tą, tą strzałeczkę, ponieważ sprzedałem na tej czarnej świecy. Na tej świecy, która sięgnęła aż do dwustu osiemdziesięciu pięciu złotych. I w ciągu sesji wyglądało to kiepsko, czyli to była wielka czarna świeca, kiedy ja to zobaczyłem i pomyślałem sobie, że no, spełniły się te moje obawy, tak? Było wsparcie, wsparcie zostało przełamane, więc sprzedaję papiery. I podjąłem decyzję nie, nie poprzez stop lossa, tylko po prostu poprzez sprzedaż tych papierów w trakcie trwającej sesji. Sprzedałem to z stratą, czekajcie, odwracam się, cztery przecinek sześć procent. Tak? To jest przewaga kupowania przy ciasnych wsparciach i ustawiania ciasnych stop lossów, że, że tracimy niedużo względnie. cztery przecinek sześć procent, tam po prowizjach będzie powiedzmy pięć procent, bardzo, bardzo niedużo. I obserwowałem sytuację. Co widzimy? No dwudziesty dziewiąty to była ta kolejna sesja, tak? Bo to, to był dwudziesty szósty, czyli piątek, jeszcze przed tym, co, co pokazała Grecja i rynek zamknął się powyżej. I wtedy już mi to dało do myślenia. Myślę sobie, no ładne potwierdzenie poziomu, tak? Rynek przetestował, cofnął się, więc poziom jest potwierdzony, mimo że przebity intradayowo, to potwierdzony. Otwarcie na Grecji, po, po Grecji w zasadzie, poniedziałek po Grecji, otwarcie nisko, ale zamknięcie wysoko i zamknięcie paradoksalnie na plusie o zero przecinek siedemdziesiąt cztery setne procenta, więc też potwierdzenie, że rynek nie chce schodzić poniżej tego poziomu. Sesja wtorkowa również. Sesja, sesja środowa, czyli dzisiejsza, podjąłem decyzję o odkupieniu tych papierów, czyli ponownie zająłem pozycję, z której wyszedłem. Dlaczego? Dlatego, że tak jakby zdezaktualizował się scenariusz przebicia wsparcia i uznałem, że to wsparcie zostało obronione, przynajmniej na chwilę obecną. Więc ryzykując stosunkowo ciasnego stop lossa, zdecydowałem się ponownie wejść na pozycję. Gdybym Jeszcze nie wiem oczywiście, co się stanie, natomiast gdybym sprzedał tutaj, po czym na kilka tygodni odszedł od tej spółki, bo uznał, że wsparcie jest na pewno przełamane i, i nie ma się co nią interesować, być może spółka byłaby dużo, dużo wyżej, a ja bym żałował, że sprzedałem praktycznie w idealnym momencie, w którym powinno się kupować. Więc żeby takiego scenariusza uniknąć, e, widzimy, spółka ciągle jest w trendzie wzrostowym, przynajmniej powróciła do tej linii, mm, którą tutaj widzimy. Więc no, trzeba, trzeba przynajmniej uznać, że, że trzeba dać jej szansę. Więc ponownie kupiłem akcję, ponownie mam ciasnego stop lossa i obserwuję sobie tą sytuację też na spokojnie, mm, czekając na rozwój zdarzeń. Tak więc taka, taka krótka, krótka myśl dla Was. Jeśli odpalą Wam się te warunki, które, które uznajecie za aktywację stop lossa, poczekajcie jeszcze chwilę, poobserwujcie. Być może rynek się cofnie i coś, co było negacją wsparcia, okaże się potwierdzeniem tego wsparcia. Jak tutaj będzie, nie wiemy. Spółka jest w portfelu spółek ciekawych technicznie, więc ona będzie analizowana za miesiąc na pewno. I to też no, da mi pewne podłoże do tego, żeby, żeby po prostu wiedzieć, co się dzieje. No abstrahując od tego, że oczywiście mam ją w portfelu, więc też będę ją miał na oku. Z tą myślą Wam zostawiam. Odnośnie szerokiego rynku, tak jak mówię, ciągle twierdzę, że jest to korekta bolesna, dotkliwa i zbyt głęboka. Czujemy, że to jest nie fair, że to ona jest taka głęboka, ale myślę, że ciągle korekta i że ciągle to jest dobry moment na kupowanie akcji. Zaznaczam, że to jest tylko oczywiście moje zdanie. Pozdrawiam serdecznie. Jeśli macie wasze przypadki strzelenia stop lossów, proszę was, podzielcie się pod wpisem. Chętnie, chętnie zobaczę po prostu, ilu z was straciło pieniądze na stop lossach. No i jak, jak na dzień dzisiejszy widzimy, że rynek wrócił, wrócił jednak na górę, więc no, mamy to, to takie poczucie, że, że rynek zrobił nas w konia. Ja nie miałem stop lossów ustawionych na rynku, więc ja nie straciłem na tym, na tej poniedziałkowej sesji, ale wiem, że wiele osób zapewne te pieniądze straciło. To wszystko. Dziękuję za wasze komentarze i do usłyszenia.